Hej, hej, witajcie kochane lwiątka, z tej strony Wróżka Roza. Dzisiaj chcę Was zaprosić na horoskop na miesiąc sierpień 2023. Zaznaczam, że horoskop <clears throat> nie będzie rezonować ze wszystkimi widzami, bo to jest horoskop ogólny. Niemniej to, co usłyszycie, może być ważną wskazówką i informacją dla Was. A kto chce skorzystać z czytania indywidualnego, gorąco zapraszam na Facebooka, na bloga Wróżka Roza. Tam w zakładce usługi możecie zapoznać się z rodzajami wróżb i cennikiem. I jeśli ktoś się zdecyduje, należy wcisnąć na wróżbę. <clears throat> Dostaniecie przekierowanie na kalendarz i w kalendarzu powinny pojawić się wolne godziny. Jeżeli tych wolnych godzin nie ma, to znaczy, że dzień jest zajęty i musicie przejść do kolejnej daty. Godziny są podane według polskiej strefy czasowej, bo ja tak funkcjonuję, także jeżeli dzwonicie z innego kraju bądź z innego kontynentu, musicie sobie ten czas przeliczyć. <clears throat> Moi drodzy, czasem zgłaszacie, że macie problem, żeby się zapisać. To ja Wam mówię, że jeżeli jest problem z zapisaniem się, to tylko dlatego, że mogą być terminy zabukowane, tak? Terminy są odległe, odległe nieraz przez tydzień, a nawet 2 tygodnie, a nieraz są odległe, są wolne z dnia na dzień, tak? Tak więc tutaj nie ma reguły. Więc tak to, moi drodzy, wygląda. <clears throat> Drogie lwy, ja Wam serdecznie dziękuję za wszystkie subskrypcje, za wszystkie komentarze, za wszystkie łapki w górę, za to, że jesteście tutaj ze mną i oczywiście zachęcam Was do Waszej aktywności, bo to pozwala budować mój kanał. Także subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, udostępniajcie. Nie zapomnijcie też wcisnąć dzwoneczka, by dostawać powiadomienia o nowych nagraniach. <clears throat> Zatem, drogie lwy, zobaczmy, co tu się będzie działo u Was w sferze finansów. W sferze finansów w miesiącu sierpniu. Już patrzymy. Sierpień, finanse dla lwa. Wow, i nie powinnam właściwie dociągać kart, bo tu karty mówią, to jest karta stop, która mówi: zwróć uwagę na swoje życie, na swoje zdrowie, no ale no głupio, tak? Słuchajcie, nie wiem, czy to będą dokumenty dotyczące zdrowia, czy niektóre osoby mogą tutaj załatwiać. Ogólnie dobre karty, Słońce, więcej nie będę ciągnęła, bo no, powinnam też słuchać tej karty drzewa życia.
<clears throat> Karty mogą informować o wielkich zmianach w waszym życiu, tak jakbyście mogli rozpoczynać coś zupełnie od początku. Zwróćcie uwagę na dokumenty. No i tutaj los będzie wam sprzyjał, tak? Od czego trzeba odejść? Od strachu, od blokad. No i próbować tutaj oszczędzać też, nie? No ale jeżeli może to być rozpoczęcie swojej działalności gospodarczej. Więc tu narodzicie się na nowo, tak? Tutaj może być tak, że będziecie mieli jakieś nowe źródło dochodu, będziecie odkładać, albo też może to być inwestycja w was po prostu, tak, że tutaj będziecie się uczyć. Niektóre osoby no, może czekać niespodziewany zabieg, tak, ale raczej nie uzgadniajcie zabiegu na miesiąc sierpień, to jest jeszcze ciepły miesiąc, nie są wskazane w tym przedziale czasu jakiekolwiek ingerencje w ciało, no chyba że to będzie tatuaż, tak, ale to jest odejście, więc być może tu będzie przełożony jakiś zabieg, tak. Ogólnie no pozytywne energie, pozytywne karty, więc powinniście się czuć spełnieni. Zresztą miesiąc sierpień jest waszym miesiącem urodzeniowym, tak, więc tutaj <clears throat> załatwianie dużo tych dokumentów, tak jak powiedziałam, nie chwalcie się też o swoich pomysłach, nie mówcie za dużo, bo karty uprzedzają, żeby nie. Tak jak wspomniałam, mogą być szkolenia, może być nauka, karta wisielca też to potwierdza. Możecie mieć jakieś olśnienie tutaj. <clears throat> Słuchajcie swojej intuicji, no i w tym kierunku idźcie. Nie wiem czemu, ale drugi raz się powtarza karta ośmiu mieczy, więc są w waszym umyśle o straszne blokady, moi drodzy. Może trzeba wziąć kilka dni wolnego, by złapać tą równowagę, zaufanie do samego siebie, zaufanie też do przyjaciół, do otoczenia, które was otacza. <clears throat> No ale jest też król monet, więc tutaj też i król mieczy, więc to mogą być wam pomocne osoby, aczkolwiek osoba, która może was też w pracy zastąpić na przykład, tak? Czy ktoś może się wybrać na urlop z pracy. W każdym bądź razie <clears throat> Bardzo pozytywne karty macie, jeśli chodzi o pracę czy zarobki, finanse. Karty też mówią nie pędź tak, czyli zatrzymaj się na chwilę. Spójrz na tą sytuację z innej perspektywy. Jeżeli masz w tej chwili pod górkę, nawet ze zdrowiem, to nie bez przyczyny tak się dzieje, tak? Więc tutaj, moi drodzy, no tak to wygląda. Strategia działania. Zróbcie sobie biznesplan i działajcie. Nie musicie się spieszyć. Jest karta Słońca, gdzie no, o tym ta karta mówi, że będzie pozytywnie, tak? Więc tutaj tak to wygląda. Dobra, zobaczmy teraz, lecimy dalej. Zobaczmy, co w uczuciach, w miłości, w przyjaźni dla lwa na miesiąc sierpień 2023. Wypadła mi znowu ta karta drzewa. <clears throat> No ale no, byłby totalnie nieudany ten horoskop, jakbym znowu powiedziała stop. Tasujemy dalej. Jeżeli ma się pokazać, to się pokaże jeszcze raz ta karta. Karta wisielca. Karta wisielca może też mówić o ciąży dla niektórych pań, tak? Tam też miałyście, drogie panie lub panowie, tak? Więc tutaj też nie będziecie wiedziały, co zrobić, tak? Lub karty mówią, żeby się zatrzymać, spojrzeć też na życie dzieci, tak? Czyli tutaj może być taka jedna wersja, że jeżeli macie dzieciątka, no ale ogólnie jest spełnienie, tak? Więc tutaj zdać się na los, dużo jest lęku, łapcie równowagę, zachowajcie też umiarkowanie. Nie powątpiewajcie w to, że mogą się spełnić wasze marzenia, tak? Więc tutaj też taka opcja może być, żeby wierzyć w to, co planujecie, czy afirmujecie. Warto w to wierzyć. I teraz dociągniemy następne karty z nowej talii, innej talii. No i macie znowu słoneczko, moi drodzy, czyli no, karta słońca też może mówić o ciąży, tak? Tutaj są same energie, no, giermek, paź, tak? To jest to samo. Karta słońca na niektórych też symbolizuje dziecko. No, wisielec też może mówić o dziecku. Więc, moi drodzy, uwaga, no też może, jeżeli jest karta diabła, zwróć uwagę na szczególną uwagę na dzieciaki, bo tu może się rozpocząć początek taki, jeśli chodzi o używki, i będzie trzeba to uciąć, tak? Lub też no, możecie mieć do czynienia z jakimiś osobami niedojrzałymi, toksycznymi, tak? I tutaj po prostu są ostre riposta, mogą być plotki, od tego będzie trzeba się uciąć, odciąć i no, uciekać po prostu od takich osób. Co mamy w tle? No słuchajcie, jeżeli no, odejdziecie od tego, od tych toksycznych relacji, no to tutaj jest rydwan, który mówi o sukcesie, 6 buław i dom, tak? Czyli tutaj jeśli chodzi o dom, no nie wiem, czy budujecie dom, czy będzie rodzina, po prostu tu możecie też poznać osobę, która ma rodzinę i też nie będziecie się czuli komfortowo, tak? I to może być problem, albo też no, ten diabełek może mówić o toksycznej osobie, aczkolwiek też może mówić o nałogach, niekoniecznie tam narkotykach czy alkoholu, ale to może być uzależnienie od seksu, może być uzależnienie u dzieciaków na przykład od internetu, tak, czy od telewizji, czy od jeszcze czegoś innego, więc na to należy zwrócić uwagę, tak, moje drogie lwy. No albo może to jest wasze uzależnienie, więc tutaj no może trzeba zachować tą kontrolę, tak, i spojrzeć na tą sytuację z innej perspektywy, co tutaj się będzie działo. Zatem zobaczmy, drogie lwy, zobaczmy, co tu się będzie działo, co nam pokażą karty Lenormand dla lwa na miesiąc sierpień 2023. Już patrzymy. Moje drogie lwy, no chaos w głowie, ale te chmury można na szczęście rozgonić. Tutaj jest to rozdroże i słoneczko, więc poprzez rozmowy tutaj się wiele rzeczy rozstrzygnie. Jeśli chodzi o finanse, spełnienie marzeń, coś nowego będziecie szukać lub też mogą to być spełnienia marzeń z dzieciństwa. No też tu wymiatanie, tak? Czyli też albo praca nad tym, by spełniać, nie wiem, tu chodzi o jakieś ozdoby, oczyszczanie, może oczyszczanie mieszkania, żeby przyciągnąć te pieniądze, tak? Więc tutaj też takie energie się pokazują. Moi drodzy, te chmury trzeba rozgonić, czyli <clears throat> chmury to są też wasze myśli.
Bo no, nawet tu macie kilka opcji do wyboru i no czasem jest, jak jest ich za dużo, no to nie wiemy, jaką podjąć decyzję. No trzeba się zdać na to wewnętrzne dziecko, tak? Słońce też o tym może mówić, splot czakra serca, tak? Czakra i tutaj po prostu splot słoneczny, więc na to należy zwrócić uwagę. Dużo rozmów, może nie wiem, poprzez śpiewanie, popracujcie nad energią i to Wam pomoże, pozwoli pójść do przodu. I drogie lwy, jeżeli palicie papieroski, to starajcie się to ograniczać lub nawet przestać palić. <clears throat> Uwaga też na wszelkiego rodzaju przeziębienia, tak? Bo tutaj no, może być gorąco, możecie się napić czegoś zimnego i no i później mogą być problemy z gardziełkiem, więc na to należy zwrócić uwagę, tak? Tutaj takie się energie pokazały, więc idziemy do przodu. Uwaga też na słońce, uwaga też na oświetlenie w domu. Noście też okulary przeciwsłoneczne. No, mogą się pojawić jakieś też alergie skórne, tak? Więc tutaj też tak to wygląda. Zobaczymy teraz, co tu mamy, jeśli chodzi o kartę rady. Jesteś obdarzony wieloma talentami, wykorzystaj je, czyli tu jest to realizowanie tego wewnętrznego dziecka, tak? Czyli spełnianie marzeń, że będziecie szli w kierunku spełnienia marzeń. No i wasza dusza się będzie radować, tak? To jest właśnie bardzo ważne, tak? Żeby iść w tym kierunku, gdzie ta praca nam spełnia, praca, w której się spełniamy, spełniamy swoje marzenia i idziemy do przodu. I druga karta rady, odwaga. Skocz na głęboką wodę, dzięki swojej odwadze dotrzesz do celu. Drogie lwy, to by było na tyle. Ja Wam serdecznie dziękuję za uwagę. Życzę Wam udanego miesiąca, dużo miłości, kasiory, spełnienia marzeń i wszystkiego tego, co sobie życzycie. Pamiętajcie, że nie ze wszystkimi te horoskopy rezonują.
Jeżeli wybieracie się gdzieś na wczasy, to życzę Wam udanego wypoczynku. Pamiętajcie o aktywności na moim kanale, także subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, udostępniajcie. Nie zapomnijcie też wcisnąć dzwoneczka, by dostawać powiadomienia o nowych nagraniach. A ja Wam serdecznie dziękuję za uwagę. Życzę wszystkiego dobrego i buziaczki. Pa, pa, do następnego razu.